Dzień dobry, nazywam się Marcin Ciszewski i witam Was na kanale www.1939.com.pl. Zróbmy ten film. Zróbmy w końcu ten film. Dlaczego mówię w końcu? Dlatego, że nareszcie jest szansa, żeby on powstał. A historia jego powstawania liczy lat 14. Zacząłem pierwsze przymiarki do napisania scenariusza na podstawie jednej z moich powieści z serii WWW, które obejmują 6 pozycji, które cieszyły się i cieszą do dzisiaj dosyć dużą popularnością, czy dużą popularnością wśród czytelników. No i wpadłem dosyć szybko na to, że to jest niezły materiał filmowy, aczkolwiek będący dość specyficznym materiałem do zrobienia filmu w Polsce, ponieważ zawiera w sobie, każdy z tych tomów i każda z tych historii zawiera w sobie dużo scen batalistycznych, w związku z czym film po prostu musi być filmem kosztownym. I pierwsze 14 czy 12 lat spędziłem na rozmowach pod tytułem bardzo fajny pomysł, ale panie, czy pan wiesz, ile to będzie kosztowało? No więc, ponieważ to będzie kosztowało dużo, z reguły okazywało się, że to przerasta możliwości pojmowania polskich decydentów show biznesowych czy filmowych, no ponieważ, jak wiadomo, w Polsce filmy wojenne należy zrobić za budżet komedii romantycznej, którą się kręci w 3 lokacjach, a efekt powinien być taki, że ludziom się to powinno podobać, tak jak Szeregowiec Ryan albo Helikopter w ogniu, takie filmy amerykańskie, które są pewnego rodzaju ikoną, można powiedzieć, kinematografii batalistycznej czy wojennej. Potem były jakieś inne przymiarki do serialu z Netflixem, z HBO i tak dalej, i tak dalej. Z HBO to było zabawne, bo podpisaliśmy umowę na napisanie scenariusza, po czym się okazało, że kompletnie się rozjechały oczekiwania HBO, a przypomnę, podpisanie umowy to jest jakby danie zielonego światła do produkcji. Okazało się, że ja mam na myśli zupełnie inną historię niż oni, ponieważ oni z filmu wojennego dziejącego się w przeszłości chcieli zrobić współczesny dramat obyczajowy. No cóż, można i tak, ale nie dogadaliśmy się i, że tak powiem, umowa została po 3 latach takich dyskusji, przepychanek rozwiązana. I w końcu doszedłem do wniosku, że nie będę tego projektu, ponieważ prawa znowu po kolejnym kółku w tym niesamowitym diabelskim młynie naszych żaren przemysłu filmowego wróciły do mnie, prawa do realizacji filmu, prawa do adaptacji powieści. Postanowiłem tym razem tego, że tak powiem, nie puszczać na rynek, tylko napisać scenariusz. Akurat tak się Złożyło interesująco, że pozyskałem do projektu reżysera, który w to uwierzył. Ma na koncie kilka filmów, które zrobiły swego czasu niezłe wyniki właśnie w takim kategorii kina popularnego czy gatunkowego, jak to się inaczej mówi, który uwierzył w ten projekt. Pracujemy razem nad scenariuszem. Ja będę gadał, a pan montażysta.
Jeden.
Mogę wziąć
Uśmiech, radość, znaczy możesz o tym mówić.
Jeszcze raz, przepraszam, bo to nie jest za jakiś inteligentny.
3, 2, 1, akcja!
To ja mam tylko jedną uwagę.
Dobrze, że jedno.